Witajcie, cześć, zapraszam na kolejny odcinek tematyczny, na którym Wam opowiem o kolejnej karcie Tarota, a będzie to tym razem karta Osiem Kielichów. Tak więc dzisiaj Wam opowiem symbolikę, znaczenie i ukryte archetypy na karcie Osiem Kielichów. Zapraszam serdecznie. Karta Tarota Osiem Kielichów, ona tutaj reprezentuje żywioł wody i mówi o naszych emocjach oraz relacjach z innymi osobami. Również tutaj ta karta mówi o tym, jaką relację mamy sami ze sobą. Jeżeli się tutaj przyjrzycie, zobaczycie, że na mojej karcie z talii Tarota Snów mamy tutaj postać, która idzie po kolumnach, jak po schodach i zmierza w nieznanym sobie kierunku. Mamy tutaj osiem kielichów i one są ustawione na szachownicy. Główna interpretacja tej karty mówi o tym, że podejmujemy decyzję w oparciu o swoją intuicję, o swoje przekonania i przeczucia. Karta ta w głównym symbolizmie mówi o tym, że porzucamy wyznaczoną ścieżkę i rozpoczynamy coś nowego, aby zmienić coś w naszym życiu na lepsze. Jeśli się przyjrzycie grafice na tej konkretnej talii kart, możecie zobaczyć, że mężczyzna te kielichy porzuca i idzie po tych kolumnach ku pełni księżyca, gdzie niebo jest bezchmurne i widać dokładnie piękne gwiazdy. Oznacza to, że obecna sytuacja danego człowieka już nie zaspokaja jego potrzeb i w oparciu o swoją intuicję, ale również w oparciu o pewne fakty, które ma przed sobą, dokonuje decyzji, aby podjąć pewne zmiany w swoim życiu ku lepszemu. Karta ta definitywnie daje do zrozumienia, że na chwilę obecną możemy przebywać w niewłaściwym miejscu wśród nieodpowiednich ludzi, którzy zamiast nas rozwijać, ciągną nas w dół. Jeżeli mamy swego rodzaju refleksję, gdzie czujemy, że nie jesteśmy w dobrym miejscu, a ludzie, którzy nas otaczają, nie są tymi, którzy koło nas powinni być, i również mamy pewne konkretne fakty, że na przykład zakład pracy nas nie rozwija, a czujemy się w nim źle, jesteśmy w relacji, która jest toksyczna, a nie rozwija nas, wtedy podejmujemy decyzję, aby porzucić dane miejsce, dane otoczenie i danych ludzi i idziemy ku nowemu, ku lepszemu. Karta Tarota Osiem Kielichów, tak jak wspomniałem, ona mówi o emocjach i relacjach, ale również ta karta definitywnie mówi o tym, żeby wsłuchiwać się samego siebie. Z jednej strony to są kielichy i mówią one o żywiole wody, o relacjach z innymi osobami, naszych uczuciach, ale pozwolę sobie też stwierdzić, że ona tutaj troszeczkę mówi o umyśle, który jest dedykowany mieczom i żywiołowi powietrza. Karta Osiem Kielichów mówi o tym, że należy wsłuchać się samego siebie. Jeżeli czujemy, że jesteśmy w niewłaściwym miejscu wśród niewłaściwych ludzi, podejmujemy decyzję, że musimy to porzucić, gdyż musimy dbać też sami o siebie. Musimy też nauczyć się kochać siebie i opiekować się samym sobą i właśnie o tym mówią kielichy, bo to jest relacja z kimś, miłość, uczucie do kogoś, a ta karta mówi o tym, żeby to było do nas samych.
To nie są dwa kielichy, gdzie mówimy o kimś obok nas, tylko mówimy o sobie samym. Tak więc ta karta definitywnie daje do zrozumienia, że musimy zadbać o sobie samych, o tym, jak, jacy jesteśmy w danym miejscu, jak się czujemy, jakie mamy samopoczucie oraz o naszą przyszłość, gdzie czujemy, że musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Na moich odcinkach często poruszam pewien szczegół, gdzie opisuję daną kartę w pozycji prostej oraz w pozycji odwróconej. I tutaj nie będzie wyjątku. Jeżeli chodzi o kartę w pozycji prostej, czyli w takim właśnie symbolizmie pozytywnym, karta mówi o tym, że podjęliśmy odważną decyzję, wzięliśmy sprawy w swoje ręce, również kierujemy się intuicją, która jest tutaj dość mocno wyszlifowana, dobrze taka zahartowana, jak i również umiemy wsłuchać się w samych siebie i słuchać swojego serca. Jeżeli ta karta pojawi się jako karta odwrócona, bądź w tym rozkładzie kart, gdzie jest napisane na przykład czego nie robić, może ona mówić o zwlekaniu z pewną decyzją, może również mówić o lenistwie bądź wmawianiu sobie, że mimo sytuacji, że jesteśmy w miejscu, gdzie nam nie służy, które jest toksyczne, mimo otoczenia ludzi, którzy ciągną nas w dół, dalej uparcie i niestety naiwnie wyobrażamy sobie, że to się może kiedyś zmieni, że to tylko chwilowe, a tak naprawdę to może trwać w nieskończoność. Również, co Was teraz zaskoczę, jeżeli robicie na przykład rozkład kart, czego nie robić, albo rada, czego nie wykonywać, jeżeli pojawi się ta karta, ona z kolei może radzić, aby nie podejmować pewnych zmian. Ja w swoich rozkładach czasami wykonuję rozkład rozszerzony, gdzie jest na przykład karta co robić, a obok jest kolejna karta czego nie robić. Możecie też oczywiście takie rozkłady robić. I tutaj, jeżeli ta karta pojawi się w interpretacji czego nie robić, to wtedy ona mówi, żeby na razie nie podejmować pochopnych decyzji, tylko jeszcze troszeczkę poczekać, pozbierać pewne informacje, wczuć się w to, czy decyzja o zmianie jest słuszna i dopiero wtedy zastanowić się, czy coś zmieniać, czy coś wybierać. Karta ta, osiem kielichów, interpretacji na najczęściej zadawane pytania w rozkładach, czyli miłość, finanse, zdrowie, ale również rada, ma tutaj dość podobne znaczenie, dość spójny mianownik. Jeżeli chodzi o rozkład na pytanie o relacje, o miłość, o różnego rodzaju stosunki z innymi ludźmi, może ona tutaj mówić o tym, że jesteśmy wykorzystywani przez jakąś osobę, przez naszego partnera, partnerkę czy przyjaciół oraz mówi o tym, że zastanawiamy się nad odejściem od relacji z tąże osobą. Z uwagi na to, że nie ma tutaj partnerstwa, nie ma też równowagi, nie ma budowania tego ogniska domowego, nie ma tej opiekuńczości i miłości. Jeżeli ta karta pojawi się w rozkładzie na przykład na pracę, finanse, może ona mówić, że to będzie dobry czas na zmianę pracy z uwagi na to, że nie spełnia ona naszych oczekiwań, nie ma też tego szacunku ze strony ludzi, z którymi pracujemy, ale też co ważne, nie mamy odczucia rozwoju zawodowego czy rozwoju osobistego. Tak więc karta ta może też nam mówić, że to jest dobry moment na zmianę stanowiska pracy, które może będzie lepsze.
Jeżeli chodzi o aspekt zdrowotny, wyobraźcie sobie, że karta ostrzega przed depresją, apatią, również pewnymi myślami samobójczymi. Z uwagi na to, że mamy tutaj postać, która odchodzi. Tutaj pozwolę sobie na takie delikatne porównanie, że to może też być taka dusza, która wychodzi z ciała, jeżeli na przykład dojdzie do jakiegoś takiego odebrania sobie życia. Tak więc tutaj też może być ostrzeżeniem, żebyśmy przypadkiem nie podjęli jakiejś głupiej decyzji o odbieraniu sobie daru życia. Tak więc karta również o tym ostrzega. Na koniec jeszcze powiem, że karta Osiem Kielichów jako karta rada, bądź również jako karta dnia, bo ta przesłania będzie mieć podobna, mówi o tym, abyśmy nie bali się poszukiwania nowych rzeczy, nowych dróg, nowych okazji do czegoś, co będzie dla nas lepsze, do czegoś, co będzie nas rozwijać i będzie miało lepsze perspektywy. Warto również kierować się trzeźwym umysłem, nie osądzajmy w emocjach, również nie podejmujmy, nie podejmujmy decyzji na przykład w akcie desperacji, w strachu, w złości, ale również w przesadnej wesołości. To też jest bardzo ważne. Jeżeli będziemy podejmować decyzje o jakichś zmianach, muszą być one przemyślane, muszą być one dobrze oparte na faktach, ale również warto słuchać swojej intuicji i swojego serca. Z uwagi na to, że mogą być sytuacje, gdzie pewne zmiany już ich nie cofniemy. Jednakże mawiają, że jedyną stałą w życiu człowieka jest zmiana, więc pamiętajcie, że karta ta też radzi, abyśmy się rozwijali, nie stali w miejscu, ale żebyśmy też szli cały czas do przodu, z uwagi na to, że jeżeli idziemy do przodu i pniemy się w górę, my też sami się rozwijamy i stajemy się coraz lepszymi osobami. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy film Wam się spodobał. Oczywiście postaram się zmontować i nakręcić kolejne filmy, gdzie też opowiadam o kolejnych kartach Tarota. Standardowo zapraszam Was serdecznie na moje social media. Znajdziecie mnie po imieniu, nazwisku, czyli Adam Skorobohaty. Nie ukrywam się pod żadnymi pseudonimami, nie ukrywam tego, jak się nazywam i też jak wyglądam. Wszędzie możecie zobaczyć moje dane, imię, nazwisko, też nazwę firmy i również mój wizerunek. Jeżeli oczywiście bylibyście zainteresowani rozkładem kart Tarota lub wykonaniem jakiejś usługi ezoterycznej, serdecznie zapraszam do kontaktu. Zapraszam Was na moje social media, na mojego YouTube'a, TikToka, Instagrama i Facebooka. I tak jak wspomniałem, Adam Skorobohaty, jak wpiszecie w Google, to mnie oczywiście znajdziecie. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się, na razie.